Przypomina mi się również postać Judasza. I kiedy zastanowimy się, w jakich relacjach Pan Jezus był z Judaszem i że do końca, mimo że wiedział, że go zdradzi, był przy nim, to również moim zdaniem świadczy o tym, że kierował on się właśnie tą zasadą miłosierdzia. Do końca ten człowiek miał szansę zmienić swoje postępowanie i do końca po prostu mógł być przy Zbawicielu. Ale porozmawiajmy, wróćmy do tematu zemsty, nienawiści. Wiemy, że są to uczucia, które rodzą się w każdym człowieku. Do czego prowadzą te uczucia i jakie skutki mogą przynieść w naszym duchowym życiu, bo to jest chyba istotą naszej dzisiejszej rozmowy.
Myślę, że chęć zemsty jest często bardzo ślepa i prowadzi donikąd. Prowadzi do wyniszczenia człowieka, tego, który odczuwa chęć zemsty w swoim sercu. I należy również powiedzieć, że skutek jest taki, że i osoba, do której to uczucie jest żywione, również cierpi. Otóż mówiliśmy o Starym Przymierzu jako o przymierzu sprawiedliwości Bożej, ale i tam czytamy we fragmentach Słowa Bożego, że Bóg zawsze odradzał, aby człowiek nie trzymał w sercu swoim nienawiści, czy też chęci zemsty. Przeczytam może fragment Słowa Bożego zapisany w, w Księdze Przypowieści Salomona w dwudziestym piątym rozdziale i dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi wierszyk. Jeśli łaknie twój nieprzyjaciel, nakarm go chlebem, a jeśli pragnie, napój go wodą. Bo wtedy węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę, a Pan ci odpłaci. Słowo Boże naucza, że nie ma miejsca na zemstę. Więcej, mówi o tym, że jeżeli ty postąpisz inaczej, okażesz postępowanie dobroci, miłości, wówczas twój wróg, który to dostrzega, który to nie tylko widzi, ale doznaje miłości zamiast zemsty, on odpowiedzialność bierze na swoją głowę. A z doświadczenia wiemy, że i wielu ludzi pod wpływem właściwej postawy zmienia swoje myśli, zmienia swoje serce, zmienia również swoje postępowanie. Więcej, mścić się nie opłaca, źle życzyć się nie opłaca. I tutaj chciałbym przeczytać kolejny fragment, również z mędrca, jak Słowo Boże mówi, najbardziej mądrego człowieka, który napisał taką myśl w dwudziestym czwartym rozdziale i w siedemnastym, osiemnastym wierszyku. Nie ciesz się z upadku swego nieprzyjaciela, a gdy się potknie, niech się nie raduje twoje serce, aby Pan tego nie widział i nie uznał tego za złe, a wtedy odwróciłby od niego swój gniew. Otóż to, co powiedziałem już wcześniej, Bogu nie podobają się ludzie, którzy chowają urazy, zemstę, ale również i tacy, którzy źle życzą bliźniemu swemu. Więcej, można narazić się samemu Najwyższemu Bogu. I wówczas Pan Bóg, jak czytaliśmy, swój gniew przeciwko temu winowajcy on powstrzymie, a jednocześnie może obrócić swój gniew na osobę, która również źle życzy, czy też ma niezbyt szczere, niewłaściwe myśli, czy też postępowanie.
Dziękuję. A zatem z tych słów i tekstów wynika, że Bóg kontroluje nie tylko nasze postępowanie i słowa, ale nawet nasze myśli. Zastanówmy się zatem, jak my, jako ludzie, możemy skutecznie opanowywać te negatywne uczucia, bo czasem one wypływają z naszej natury, są czymś dla nas oczywistym i trudno nad, nim, nad nimi zapanować, prawda?
Rzeczywiście, nie jest to proste, ale apostoł Paweł w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale pisze coś takiego. Będę czytał od czternastego wersetu. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. Weselcie się z weselącymi się, płaczcie z płaczącymi. Bądźcie wobec siebie jednakowo usposobieni. Nie bądźcie wyniośli, lecz się do niskich skłaniajcie. Nie uważajcie sami siebie za mądrych. Nikomu złem za złe nie oddawajcie. Starajcie się o to, co jest dobre w oczach wszystkich ludzi. Jeśli można, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Najmilsi, nie mścijcie się sami, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu. Albowiem napisano: pomsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. Jeśli tedy łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go, bo czyniąc to węgle rozżarzone zgarniasz na jego głowę. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Słowa, które tutaj przekazał, których mówi apostoł Paweł, to jest powtórzenie tego, co mówił Pan Jezus.
Starajmy się tych, którzy w stosunku do nas nie są przyjaźnie nastawieni, w jakiś sposób obłaskawić. Nie szukajmy zemsty, bo szukając zemsty faktycznie możemy się nawet sprzeciwić Panu Bogu. Zostawmy to Jemu. Jeżeli wierzymy i ufamy, że Bóg ma wszystko na swojej pieczy i ma staranie o wszystkich, którzy do Niego przychodzą, jeżeli Bóg jest sędzią, zostawmy Mu rozsądzanie. Apostoł Paweł mówi tutaj coś takiego, że możemy zło pokonać, ale nie złem. Nie zło za zło, nie odwetem, ale możemy roztopić to zło dobrem. Jest to trudne, oczywiście, ale jakże zaskakujące. Jeżeli ktoś chce uczynić mi źle, życzy mi źle, robi wszystko, by mi się nie powiodło, a ja nie jestem wrogo do niego nastawiony, ale wręcz jeszcze czynię mu coś dobrego. W taki sposób jesteśmy w stanie roztopić wszelkie zło. Apostoł Paweł mówi tutaj, żebyśmy tak starali się podchodzić do każdego, który nam źle życzy. Oczywiście nie jest to równoznaczne z tym, że my będziemy w stosunku do wszystkich ludzi, którzy wokół nas są, tacy przyjacielscy, że wszyscy na to, jak my postępujemy, od razu się zmienią. Czytamy tutaj, że o ile to od nas zależy, a nie wszystko od nas zależy. My możemy czasami mieć do ludzi bardzo przyjazne nastawienie, ale nie będzie efektu. Ale my w tym momencie nie ponosimy winy. My chcemy dobrze. O ile to od nas zależy, starajmy się zło dobrem zwyciężać.
A więc taki jest apel Słowa Bożego. O ile to od nas zależy, musimy wszystko uczynić, żeby, żeby nasze relacje z bliźnimi były, były jak najlepsze.